Nazywam się Anna. Czasem mam wrażenie, że całe moje małżeństwo z Michałem to długa, szara aleja w Łazienkach Królewskich w listopadzie. Niby piękna, ale wieje chłodem. Znasz ten ciężar niepowiedzianych słów. Nasze eleganckie mieszkanie na Starym Mieście w Warszawie, z tymi moimi ulubionymi, aksamitnymi, winnymi zasłonami, było kiedyś naszą małą kawiarnią. Teraz żyjemy obok siebie, każdy w swojej cichej kapsule. Jak dwie samotne latarnie w porcie w Gdańsku, które świecą w tym samym kierunku, ale nigdy się nie dotkną. W dżdżysty, październikowy wtorek zadzwonił telefon. To był Paweł, brat Michała, architekt z Krakowa, melancholijna, artystyczna dusza. Rozwód. Muszę gdzieś przeczekać, Anka powiedział. Michał od razu zaoferował mu nasz dom. Pomyślałam, może to dobrze. Nowy oddech. Wewnętrznie poczułam lekki dreszcz. Ubrałam tego dnia mój ulubiony płaszcz z grubej wełny ekru i szminkę w odcieniu dojrzałej wiśni, by stworzyć iluzję ciepła. Pierwszy wieczór był cudowny. Kolacja, żurek, wino, długie rozmowy. Michał nagle ożył. Ale w tej atmosferze był jeden fałszywy ton. Kiedy Michał poszedł po deser, ja, poprawiając na sobie jedwabny, beżowy szal, poczułam ten wzrok. Paweł patrzył na mnie. To nie było badanie. To było jak zostawienie mi otwartych drzwi do pytania, którego nie potrafiłam zdefiniować. Snuło się w tym spojrzeniu coś ulotnego, jak dym z komina na tle jesiennego nieba. Machnęłam na to ręką. Samotność. Nic więcej. Drugi dzień był spokojniejszy. Wieczorem, po długiej dyskusji o architekturze, Paweł potrafił mówić o łukach i sklepieniach z taką pasją, że miałam wrażenie, że opisuje ciało. Poszliśmy spać. Michał zasnął natychmiast. Ja leżałam, a myśli krążyły mi po głowie jak tramwaje w Łodzi, które nie mają ustalonej trasy. Wstałam po wodę. Wracając, usłyszałam szelest z salonu. Nie zapaliłam lampy. Oparłam się o framugę, a żółte, warszawskie światło z ulicy wdzierało się przez witraż. W tej mglistej poświacie zobaczyłam Pawła. Stał w ruchu, jego sylwetka, naga, pogrążona w mroku, wydawała się próbować stłumić jakiś wewnętrzny przypływ. To nie był widok, to było napięcie. Jak fala tuż przed uderzeniem o brzeg. Oddech. Zatrzymany, skompresowany oddech w środku chwili. Nasze spojrzenia spotkały się w półmroku. Czas się skrzywił. Cała przestrzeń stała się cienką, napiętą linią pomiędzy naszymi oddechami. Szłam do łóżka, powiedziałam, ale słowa utknęły. Usłyszałam kroki. Tylko ta gęsta, ciężka cisza, która powoli, ale nieubłaganie, zbliżała się do mnie. Kiedy Paweł stanął obok, poczułam, jak mury naszego mieszkania, te stare, grube mury, lekko się kurczą. Nawet prąd powietrza zmienił swój kierunek. A potem przekroczyliśmy próg, za którym słowa tracą swoją moc. To nie było do końca fizyczne, ale między dwojgiem ludzi jest czasem taka zapieczętowana brama. I nawet bez dotyku czujesz bijący od niej ciepły podmuch. Tej nocy ta brama otworzyła się na oścież. Wkroczyliśmy do sypialni. W całym mieszkaniu panowała głęboka cisza. Michał spał, oddychając regularnym, nieświadomym rytmem, a ta cisza tylko potęgowała wewnętrzny chaos. Całe napięcie, które wisiało między nami od momentu przyjazdu Pawła, od tych niepokojących spojrzeń, wydawało się teraz ulatywać z nas niczym powietrze z balonika trzymane latami. Paweł zbliżał się do mnie nie jak ciało, ale jak cień. Jak ciemność, która kurczy się, pochłonięta przez światło. Mówię o bliskości, która przypominała powolne zwijanie się starego, zapomnianego listu pod wpływem ciepła. To nie było działanie, to była konieczność. Ciężar, który poczułam, nie był ciężarem jego ciała, ale pęknięciem lat, które nagle spadły mi z ramion. Był w tym moment, który przypominał rozbicie fali o brzeg, intensywny, słony wiatr, a potem cisza. Nie opiszę detali, ale wiedz, że to było jak wpadnięcie w sam środek cyklonu. Następnego ranka wszyscy byli na swoich miejscach. Paweł w swoim pokoju, Michał obok mnie. Ale we mnie zbudował się zupełnie nowy porządek. Jakby przewietrzono pokój, do którego nikt nie zaglądał przez całe dekady. Zrozumiałam, że udawanie, iż nic się nie wydarzyło, jest najtrudniejszą rzeczą na świecie. Dni po tamtej nocy wyglądały tak samo, ale płynęły zupełnie inaczej. Każda cisza w naszym domu wzmacniała ten wewnętrzny szum. To agli w mojej głowie. Każde spojrzenie rzucało cień minionej nocy na ściany. Zauważyłam ogromną zmianę w Pol. W jego oczach pojawił się pewien zdecydowany blask, jakby właśnie odnalazł klucz do dawno zamkniętej furtki. Emocje, które latami trzymał na uwięzi, nagle wezbrały. Ta jego przemiana zmieniła niewidzialny prąd krążący po mieszkaniu. Nawet gdy schodził tylko na chwilę po bułki do piekarni, jego powrót wywoływał we mnie coś na kształt wewnętrznej burzy. Właśnie. Wracał, a ta niewidzialna intensywność osiadała na mnie. To nie były gesty, to był gorący podmuch, który nagle wzdyma zasłonę. Szybki, zdecydowany i uwalniający lata skumulowanych napięć. Uczucie, jak nagła dekompresja ciśnienia, które obciążało mi pierś. Krótka, ale wryta w pamięć. W tym nowym rytmie, naznaczonym ukrytymi emocjami, dni mijały nam na przemian w Warszawie i krótkich wypadach do pobliskich miasteczek. Często Paweł proponował, żebyśmy z Michałem pojechali do Krakowa, pomóc mu z papierami, ale zwykle jechaliśmy tylko we dwoje. Michał, zajęty swoimi projektami w Łodzi, coraz częściej zostawał w domu, twierdząc, że to tylko formalności. Kraków. Magiczne. Stare uliczki, kawiarnie pachnące paloną kawą i cynamonem. Paweł prowadził mnie do miejsc, które były tylko jego. W kamienicy na Kazimierzu, gdzie załatwiał dokumenty, czekałam na niego w małej, ciemnej kawiarence. Miałam na sobie długie, skórzane kozaki i prostą, wełnianą spódnicę. Czułam się kobieco i swobodnie, zupełnie inaczej niż w Warszawie. Paweł wrócił z cichym uśmiechem, niosąc dwie małe filiżanki espresso. Jego ręka otarła się o moją, gdy brał mój płaszcz, aby zawiesić go na wieszaku. To było nieznaczne, ale to dotknięcie miało w sobie siłę tysiąca słów. Potem poszliśmy do jego starego biura, teraz pustego, pełnego kurzu i planów architektonicznych. Muszę zabrać ten szkic, powiedział, szukając czegoś w szufladach. Biuro było małe, ciasne. On stał pochylony, a ja patrzyłam na linię jego pleców, na to, jak napięty jest jego sweter na ramionach. Powietrze znów zgęstniało, wypełnione zapachem papieru i deszczu wpadającego przez uchylone okno. Nagle odwrócił się, a jego oddech był blisko mojej szyi. Anka, to nie ma sensu, wyszeptał, a w jego głosie pobrzmiewała rezygnacja i namiętność jednocześnie. Złapał mnie za rękę, nie mocno, ale z pewnością kogoś, kto boi się puścić linę. W jego geście, w tym, jak ułożył dłoń na moim nadgarstku, była desperacja, ale i ulga. To była chwila, w której nie było już ani Michała, ani Warszawy, ani Krakowa. Tylko my, otoczeni starymi murami i ciszą, która czekała na to, co nieuniknione. Zrozumiałam, że to nie jest tylko Opol.
To o mnie. O latach, kiedy pozwoliłam, by moja własna esencja zbladła. W drodze powrotnej do Warszawy Paweł wziął mnie za rękę, gdy tylko wyjechaliśmy z Krakowa. Nasze dłonie, splecione w półmroku samochodu, były jedynym świadectwem tego, co działo się pod powierzchnią. Zaczął się ostatni weekend Pawła. Wrócił z Gdyni, gdzie załatwiał coś z klientem, a ja, czekając na niego, poczułam, że całe moje ciało drży. Michał znowu był w Łodzi. Tego wieczoru, przygotowując kolację, ubrałam się inaczej, czarna, jedwabna sukienka, która była dla Michała zbyt ekstrawagancka. Nie umalowałam oczu, tylko usta, tą wiśniową szminką. Chciałam, żeby Paweł zobaczył mnie bez maski. Kiedy Paweł wszedł, zatrzymał się w progu. Miał w oczach tę samą, zdecydowaną iskrę, którą widziałam wcześniej, ale teraz była ona podbita zmęczeniem i czymś, co można nazwać głodem. Nie głodem jedzenia. Powiedział, że jest zmęczony i od razu poszedł pod prysznic. Ja usiadłam w salonie. Wzięłam do ręki stary album ze zdjęciami, z czasów, kiedy byliśmy z Michałem i Pawłem w Grecji. Na jednym zdjęciu byliśmy we trójkę, na plaży. Paweł miał na sobie moją kapitańską czapkę, a jego oczy śmiały się beztrosko. Czułam ciepło papieru pod palcami. Paweł wyszedł z łazienki w miękkim, ciemnoszarym szlafroku. Miał mokre włosy, a jego skóra lśniła w blasku lampy. Usiadł obok mnie, a odległość między nami w tym pokoju, który był świadkiem naszej pierwszej intymności, wydawała się absurdalna. Mówiłem mu, zaczął. Jego głos był niski i poważny. Mówiłem Michałowi, że się duszę. W tym naszym krakowskim życiu. Ale on słyszał tylko praca, pieniądze, rozwód. Spojrzał na mnie. Ty też się dusiłaś, Anka. Widzę to w sposobie, w jaki witasz słońce każdego ranka. Odłożyłam album. Prawie nie oddychałam. W tamtej chwili, w tym ciepłym, warszawskim mieszkaniu, poczułam, że granice znów się zacierają. To nie była już tylko namiętność, to było uznanie. Uznanie, że oboje potrzebujemy tlenu. Paweł powoli podniósł dłoń. Nie do mojej twarzy. Do moich ustęp. Delikatnie, palcem, starł z nich szminkę. Powoli, z namaszczeniem. To nie był gest kuszenia, to było usuwanie bariery. Oczyszczanie. W jego dotyku nie było pośpiechu, tylko nieodparte dążenie do prawdy. To było najbardziej intymne, najbardziej P G trzynaście dotknięcie, jakie kiedykolwiek poczułam. To nie był już przypadek. To był wybór.
Nasz wspólny, milczący wybór. Nadszedł moment pożegnania. Paweł miał jechać pociągiem z Warszawy do Trójmiasta, a potem dalej, poza Polskę. Jego sprawy rozwodowe były załatwione, a serce złamane i na nowo sklejone, ale już nie z tą samą osobą. Późny ranek. Słońce, rzadkie o tej porze roku, wpadało przez witraż. Michał wstał wcześnie, żeby pomóc Pawłowi z bagażami, ale czułam w nim dystans. Był jak posąg ze spiżu w parku w Łodzi, piękny, ale chłodny. Ja pomogłam Pawłowi zapiąć płaszcz. To był ten sam, długi, ciemny płaszcz, w którym przyjechał. Na jego ramieniu miałam ten sam jedwabny, beżowy szal, który nosiłam tamtej nocy. Zostawiłam go w jego pokoju celowo. Paweł odwrócił się, wziął szal, złożył go ostrożnie i włożył do swojej torby. Spojrzał na mnie. Nie w oczy, lecz na moją szyję. To było niemal fetyszystyczne, ten kawałek materiału, który stał się mostem między dwoma zakazanymi dniami. W tym milczącym geście było wszystko. Obietnica i ból. Anka, powiedział cicho. Wiem, że to nie jest koniec. Wiem, że w tej ciszy, którą macie, będzie teraz szum. Mój szum. Michał wrócił z taksówkarzem, a my musieliśmy się rozstać. Paweł uścisnął brata. Mnie uściskał mocniej. Jego uścisk był jak ostatnie, zaciśnięte więzy. Płakałam bez łez. Moje lśniące, skórzane botki dotykały teraz zimnej, marmurowej podłogi. Paweł wyszedł. Dom znów stał się cichy. Cisza była teraz ciężka, ale inna. To nie była cisza rutyny, to była cisza po burzy. Został we mnie ten szum, który obiecał Paweł. Odeszła część mnie, ale jednocześnie narodziła się nowa. Moje małżeństwo z Michałem zostało zrujnowane, ale to nie Paweł je zrujnował. On tylko uchylił drzwi do pokoju, w którym już wcześniej wszystko się rozpadło. Weszłam do kuchni. Na blacie leżał mały, złożony papier. To był stary szkic architektoniczny, ten, którego Paweł szukał w biurze w Krakowie. Była tam tylko jedna prosta linia, łuk. Pod nim, zrobiony węglem, był jeden podpis. A P. Wzięłam to do ręki. Łuk symbolizował most. Nasz most. Wiem, że ta historia się nie skończyła. To był dopiero początek mojej rewolucji. Czas teraz na ciszę, ale tę ciszę wypełni oczekiwanie.